A wiesz, że łyżka octu jabłkowego dziennie może naprawdę odmienić Twoje samopoczucie? Ja mam jeszcze trzy butelki z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i stwierdziłam, że czas się za nie porządnie zabrać. Niech się nie marnują. Ocet jabłkowy to prawdziwa skarbnica witamin i minerałów. Zawiera między innymi witaminę C, witaminę B jeden, B dwa, B sześć i biotynę, potas, magnez, wapń i żelazo, kwas octowy, enzymy i polifenole. To właśnie dzięki temu ocet jabłkowy działa tak wszechstronnie i potrafi przywrócić lekkość, energię i równowagę całemu organizmowi. A oto piętnaście powodów, dlaczego warto pić ocet jabłkowy. Po pierwsze, wspiera trawienie i łagodzi uczucie ciężkości, przyspiesza metabolizm, dba o zdrowie jelit, pomaga regulować poziom cukru we krwi, dodaje energii i lekkości, wspomaga naturalny detoks, wspiera pracę wątroby, wzmacnia odporność, zmniejsza wzdęcia, reguluje poziom cholesterolu, poprawia wygląd skóry, działa przeciwzapalnie, chroni serce, wzmacnia kości i pomaga utrzymać równowagę kwasowo-zasadową. Jak pić ocet jabłkowy? Dorośli jedna łyżka na pół szklanki ciepłej wody, a dzieci jedna łyżeczka też na pół szklanki wody. Pamiętaj, zanim sięgniesz po ocet jabłkowy, żołądek musi być w dobrej kondycji. Ocet jabłkowy działa cudownie, ale jeśli śluzówka jest osłabiona, może podrażniać. A ty pijesz ocet jabłkowy przed posiłkiem?